To, od czego uciekasz, tym bardziej tobą rządzi, tym bardziej cię goni. Im szybciej ty biegniesz, tym szybciej to biegnie za tobą. To, przed czym się chowasz, to nie znika. Pozostaje w ciele. Jak zamrożona energia, jak niewidzialny węzeł, który ogranicza przepływ życia przez ciebie. Ucieczka to nic innego jak odcięcie energii. Kiedy my nie chcemy czegoś czuć, bólu, lęku, samotności, wstydu, to odwracamy się od własnego doświadczenia. Energia, którą moglibyśmy poruszać, która mogłaby krążyć, która mogłaby transformować, ona zostaje jakby zamknięta w tym napięciu, w skurczu. To, co nieprzyjęte, zamienia się jakby, zamraża nasze tkanki, zamraża nas od wewnątrz. I to jest właśnie paradoks ucieczki, że chcąc uniknąć cierpienia, my nieświadomie unikamy tej pełni życia.